Cześć, dzień dobry, tu Anai. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w niedzielny poranek. I to tak dosłownie w niedzielny poranek. Słuchajcie, w tym tygodniu wydarzyła się taka historia, że w sobotę wieczorem, tak gdzieś o dziewiętnastej uświadomiłam sobie nagle, że nie nagrałam odcinka i nie zrobiłam wpisu do Art Journalu. Tak, wspominałam Wam w zeszłym tygodniu, że zaczynam czuć, że tego czasu jest coraz mniej. I prawda jest taka, że jak zaczynałam tę serię w styczniu, to był bardzo spontaniczny pomysł i nie zastanawiałam się nad tym jakoś szczególnie, ale wydawało mi się, wiecie, no okej, no jest jakieś zobowiązanie raz w tygodniu, no ale właśnie dlatego Art Journal, że on nie wymaga jakoś bardzo dużo czasu i tak dalej. Ale y, gdzieś tam po drodze y, chyba w ogóle nie przewidziałam tego, jak bardzo zmieni się y, nasze życie. Ono, znaczy, też to nie jest do końca tak. Ono się nie zmieniło jakoś tak, wiecie, diametralnie. Z pozoru e, nie zmieniło się jakoś bardzo dużo. Natomiast w praktyce w ciągu miesiąca, jednego miesiąca tak naprawdę, mm, oboje zmieniliśmy pracę i wzięliśmy psa. I wszystko się wydarzyło w tym samym czasie. Znaczy, Kuba zmienił pracę miesiąc wcześniej niż ja. Mm, I no, myślę, że ten pies w tym wszystkim jest tą, tym elementem, który zmienił tutaj najwięcej, no bo pochłania dużą część naszego czasu. I, i kilka dni temu z, rozmawiałam z Krysią z Zielonych Kotów i tak właśnie mówiłam, że miałam się z kimś umówić w tygodniu i uświadomiłam sobie, że nie mam ani jednego wolnego wieczoru. Ani jednego wolnego wieczoru w tym tygodniu, próbując pogodzić wszystko. Czyli z jednej strony rodzinę, z drugiej strony pracę, z trzeciej strony długie spacery z psem, z czwartej strony, nie wiem, jakiś angielski, kosmetyczkę, jakieś wizyty lekarskie, długie spacery z psem, bo zdarza się tak, że wychodzimy na takie spacery typu dwie godziny. No to okazuje się, że ja nie mam czasu wolnego tak naprawdę prawie wcale, ale Okazuje się też, że robienie tej serii ma ogromny sens i myślę, że, że będę sobie w tym trwać i będę się bardzo, bardzo starać. Oczywiście jest to kwestia organizacji. Mam tego pełną świadomość. Organizacja i planowanie to są rzeczy, które zdecydowanie wymagają u mnie pewnego dopracowania i jestem podekscytowana tym, że mogę iść w tym kierunku. Natomiast jeżeli chodzi o korzyści, uświadomiłam sobie, że jeżeli w sobotę wieczorem nagle zorientuję się, że nie mam wpisu, nie mam filmu i tak dalej, to nadal jestem w stanie ten wpis i ten film i ten voiceover nawet przygotować na, tą, na ten niedzielny poranek, ponieważ mam coraz większą wprawę. I to, że narzuciłam sobie właśnie takie tempo yy, i że trwam w tym i regularnie to robię, sprawia, że mam yy, coraz więcej yy, wprawy po prostu. Coraz łatwiej mi to przechodzi, coraz szybciej podejmuję decyzje, zwłaszcza jeżeli chodzi o tę edycję filmów. Myślę, że to jest też ten element, który kiedyś najwięcej czasu mi zajmował, ale mm, też jeżeli chodzi o takie podejmowanie decyzji, wiecie, jak coś robię, że okej, jeżeli mam mało czasu, to zrobię to tak, żeby wyglądało ładnie, ale poświęcę mniej czasu i energii na dopracowywanie jakichś tam różnych szczegółów. Nie mówię tutaj o robieniu czegoś niedbale, tylko po prostu o bardzo szybkim podejmowaniu decyzji. I kolejny przykład, nie wiem, czy mieliście już okazję zobaczyć, dwa dni temu na moim kanale pokazał się film nie art journalowy. Zdarza mi się jeszcze takie robić i tutaj bardzo, bardzo się zaparłam. I też była podobna historia, to znaczy yy, miałam nad głową deadline yy, i oczywiście gdzieś tam troszeczkę za długo mi zeszło na wszystkim i okazało się, że takiego mix mediowego taga, jakiego zrobiłam, jakiego Wam pokazałam yy, w piątek, yy, czas od momentu rozpoczęcia pracy nad tagiem do momentu, kiedy film zaczął się ładować na YouTube, to były trzy godziny. I no, jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem własnej tutaj organizacji i kreatywności. Oczywiście to nie był jakiś mega skomplikowany tag, ale mówię, mój proces zazwyczaj jest taki, że ja bardzo dużo rozmyślam, zastanawiam się, czy to tu dać, czy to tam dać i tak dalej. I żeby nie było, mnie to sprawia ogromną przyjemność i ja to bardzo lubię robić w taki sposób i uważam, że to jest super relaks dla mnie. Ale okazuje się i jestem przekonana, że dzieje się to właśnie dzięki tej serii anai lubi Art Journal, że okazuje się, że jak się zaprę i dobrze zorganizuję i wiem, że mam mało czasu, no to jestem w stanie robić wszystko dużo szybciej, dużo sprawniej, dużo bardziej um, tak organizacyjnie to ogarnąć. Oczywiście jest tu pewien haczyk, jak słusznie zauważyła Kyla pod tamtym filmem, no szkoda, że nie ma voiceoveru, szkoda, że nic nie mówię. No, zrobienie tutorialu i jeszcze dogranie do niego głosu i tak, żeby ten głos pasował i był w tych momentach, kiedy trzeba i żebym mówiła to, co trzeba i tak dalej, to już jest wyższa szkoła jazdy. I tego nie jestem w stanie zrobić w tak krótkim czasie. Natomiast jestem w stanie zrobić film tak, żeby nie było voiceoveru, ale żeby długość filmu pasowała dokładnie do trzech piosenek, które sobie wybrałam. I że te piosenki są w całości i niczego nie ucinam. Może to nie powinno być moim priorytetem, nie wiem, no ale tak jest. Podoba mi się, że tak jest. Bardzo, bardzo jestem z siebie zadowolona. Także chciałam bardzo się z Wami tym podzielić, bo sama nie przewidziałam czegoś takiego. Znaczy jakby wiedziałam, że regularność i, i tworzenie tak, wiecie, regularnie i, i jakby z jakimś celem na pewno przyniesie mi jakieś korzyści, ale chyba nie przewidziałam tego, że może się okazać właśnie, że, że dużo prościej, dużo bardziej się organizuję. Um, więc jestem bardzo zadowolona, zaskoczona i bardzo zadowolona. Na dzisiejszy wpis znowu, tak naprawdę słuchajcie, jak go nagrywałam, miałam taki moment, że spojrzałam na timer i myślę sobie, hmm, w zasadzie mogłabym już kończyć, ale tam są, tam jest sześć minut, yy, więc nie, muszę, muszę zrobić coś jeszcze, muszę dodać coś jeszcze. Yy, tak, no... Myślę sobie, że przyjdzie jeszcze taki czas, kiedy będą mnie pociągać bardziej skomplikowane wpisy, ale mam bardzo dużo takiej świadomości w głowie, że art journal nie do końca jest o tym. Znaczy on oczywiście, tak jak mówiłam, jest, jest o tym, o czym chcecie, żeby był. I każdy z nas może tworzyć po swojemu i można na to poświęcić więcej czasu, mniej czasu i tak dalej. Jeżeli, jeżeli będziemy robić wpis raz na miesiąc, to, to, to na przykład pewnie, że dużo fajniej jest poświęcić dużo czasu na to i dopieścić tę pracę i, i sprawić, że ona będzie idealna. Ale jeżeli sobie narzucacie jakieś szybsze tempo, tak jak ja raz na tydzień to wcale nie jest dużo, no ale tak jak wam powiedziałam, ja mam strasznie mało czasu ostatnio, a poza tym czym innym też jest zrobienie samego wpisu w Art Journalu, a czym innym jest zaplanowanie, że to będzie film i, i nagrywanie tego od razu. No, ale, ale raz na tydzień, jak już robicie i, i nie chcecie na to poświęcać jakoś bardzo dużo czasu, no to mówię, tak jak mówiłam na początku tej serii, piętnaście dwadzieścia minut może się okazać czasem zupełnie wystarczającym.
W moim przypadku teraz to było osiemnaście minut. osiemnaście minut łącznie z szukaniem jakichś e, przydasiów e, gdzieś tam w czeluściach mojej pracowni. E, więc no polecam Wam bardzo. Polecam Wam bardzo, tak jak, tak jak powiedziałam, sama jestem zaskoczona, jak dużo dobrego mi ta seria przynosi. Z takich ciekawostek tutaj, co wykorzystałam na tej stronie, bo żadnych tutaj super odkrywczych rzeczy nie ma, ale wykorzystałam troszeczkę takich dodatków na samym końcu, które, do, które dostałam w przesyłce od Kingi, album Love Handmade, na której, której jestem patronem od niedawna i bardzo się z tego cieszę. W ogóle koncept tych patronatów, nazwijmy to, bardzo mi się podoba i korzystam z niego od lat, chociaż nie, nie jakoś tak bardzo mocno. Więcej mam takich, że wspieram kogoś taką małą kwotą co miesiąc, taką bardziej symboliczną, ale nadal wspieram. A mniej mam takich, że faktycznie jakieś duże kwoty poświęcam na kogoś, kto robi dużo live'ów i tak dalej, no bo potem nie mam czasu tych live'ów oglądać. To jest, yy, zwłaszcza jak to są live'y, wiecie, po, trwające po trzy godziny. No dobra, słuchajcie, ja muszę lecieć i robić śniadanie, bo jest, bo jest właśnie wcześnie rano i muszę dograć ten voiceover i muszę wrzucić film na YouTube i muszę poczekać na wasze komentarze, a nie ukrywam, że czekam i że one zawsze przynoszą mi bardzo dużo radości. Nawet jeżeli na nie nie odpowiadam od razu, tutaj chciałabym się też wytłumaczyć, zazwyczaj staram się odpowiedzieć po kilku dniach, czasami właśnie po tygodniu. Wynika to troszeczkę z tego, że właśnie wrzucam te filmy w niedzielę i potem jest tak, że staram się jednak tę niedzielę poświęcić bardziej rodzinie niż telefonowi. Więc tak, czasami sięgam do nich z opóźnieniem, ale czytam zawsze i czytam zawsze ze wzruszeniem w sercu i chciałabym, żebyście o tym wiedzieli. No dobra, to dziękuję Wam bardzo. Miłej niedzieli Wam życzę i miłego, twórczego lub nie tygodnia. Pa, pa.